No i kontrolka świec żarowych się pojawiła, zaczęła mrugać, nie mam mocy, auto jedzie w trybie awaryjnym, a w parametrach widzę, że ciśnienie paliwa zaczęło wariować. Mniej więcej przy 800 barach szaleje o bite 500, 400-500 barów, faluje, nie potrafi go wyregulować. Wracamy zatem, wiadomo już co jest nie tak, nie ma mocy. To jest nie tak. I próbujemy znaleźć przyczynę.
Trop prowadzi do niewłaściwego ciśnienia paliwa. Kilka wyrzuconych przez komputer błędów tego właśnie dotyczyło.
Wysokiego ciśnienia nie brakuje, tylko faluje, czyli nie potrafi go wyregulować. Ale pompa wysokiego ciśnienia jest wydajna, ponieważ jak wcisnąłem gaz w podłogę, to 1800 barów wykonywała bez większego problemu, czyli jest wydajna. Wydajna jest także pompa w zbiorniku, a także wszystkie wtryskiwacze paliwa na przelew również działają. Gdyby któryś z tych elementów, co teraz wymieniłem, były niesprawne, nie wykonałby pełnego wysokiego ciśnienia, tylko by mu brakowało. Wysokie ciśnienie jest, ale faluje. Jeśli faluje, to któryś z zawór, który ma je wyregulować, po prostu nie potrafi tego zrobić. Są dwa zawory, które za to odpowiadają. Ten od ciśnienia paliwa na listwie i od dawki paliwowej na pompie. Jeden i drugi ma wpływ na ogólne ciśnienie. Także zaczynam od tego najprostszego i tego, co jest na samym wierzchu, a później zajmę się tym, jeśli tutaj nic nie znajdę. Także śrubokręcik w rękę i działamy.
Demontaż jest banalnie prosty. Wystarczy odpiąć kostkę i odkręcić dwie śrubki.
Warto przy wyciągnięciu takiego zaworu od razu spojrzeć, czy nie ma opiłków metalowych, ponieważ te pompy potrafią się zacierać i opiłkować. Cały układ paliwowy wtedy jest do wymiany. Olbrzymie koszty. Warto to wiedzieć wcześniej niż później, póki wtryskiwacze paliwa żyją. Tutaj nie widzę żadnych opiłków. Na zaworze, na siteczku również nie widzę żadnych opiłków, ale za to widzę na pewno awarię, która może wpłynąć na to, co tutaj się dzieje. O-ring jest po prostu uszczypnięty. Czy przez kogoś, czy sam, trudno mi to powiedzieć.
Na pewno wymaga wymiany. Tak się składa, że Krzysiek ma całą skrzynkę podobnych zaworów. Na próbę wystarczy podmianka, potem kupi nowy. Dzięki temu od razu może przekonać się, czy to pomogło.
Wszystko jest dobrze. Praktycznie idealnie ciśnienie zadane do wykonywanego, a więc auto jest naprawione. Zobaczcie, tak mały psikus może spowodować dużą awarię. Czasem unieruchomienie pojazdu, czasem nierównomierną pracę. Warto zaglądać do wszystkich elementów, zanim się zacznie wymieniać. Ten zawór kosztuje nowy w granicach 800 zł, a więc wydanie 20 groszy na o-ring chyba wszystkim bardziej będzie pasowało, na pewno użytkownikowi i płatnikowi tej naprawy. Jest frajda i duma, jak się tak naprawi taki samochód.
Klient zapłaci oczywiście więcej niż 20 groszy. W tej naprawie najbardziej cenna była Krzyśka wiedza.